Proszę Państwa, drobna migawka miasta i Wawelu z Baszty Sandomierskiej. Tu widzimy magiczne koło, skałkę, most Grunwaldzki, ulicę Wisłę, prawda, restaurację Poleską, dom znaczy kościół na Dębika, <coughs> wieżę od radiostacji, pomnik, znaczy kopiec Kościuszkiego, most Dębnicki i tutaj widać i statki, i prawda, Wawel to baszta senatorska. A teraz idę dalej już wewnątrz baszty Sandomierskiej. Tutaj troszkę inny widok, prawda? No to dość sporo było miejsca wewnątrz. Można było się schować, bronić, obserwować, etc. Idę do góry. Tu jest to wejście, prawda? Prawda? O! I tu mamy kolejny poziom widokowy, otwartą przestrzeń. Ale jeszcze można wyżej. Tu jest widok właśnie w drugą stronę miasta, bardziej na hutę. Widać kawałek katedry, basztę senatorską. No i muszę iść jeszcze. Aha, tu jeszcze jest dokładniejszy widok. No ale ponieważ chcę jeszcze zdążyć do Smoczej Jamy, którą zaraz zamykają, to muszę chyba na tym mniej więcej skończyć. Vistula River, prawda? Tak. Proszę bardzo. Tu szybki troszkę przysłaniają, żebyśmy nie wyskoczyli. Kościół Bożego Ciała, Kościół Świętego Józefa na Podgórzu, wieża telewizyjna. No tu jakieś widać roboty się dzieją.
A tu wejście na bramę bernardyńską. No to ja już nie będę dalej tu kombinował, bo bym nie zdążył do Most Dębnicki, Wieża Złodziejska, katedra. To na tyle, bo chcę zdążyć jeszcze do Smoczej Jamy. Amen.